Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony SkowronV i zapraszam do kolejnego odcinka serii Disciples 3.
I follow.
Kolejny odcinek, tu przed nami stoi drugi odcinek Przymierzem Elfów, a tak ogólnie tej całej serii to jest już chyba 28 bodajże. Mamy tutaj goblina łucznika, którego chyba jeszcze nie widzieliście, nie jestem pewien, ale jest bardzo ciekawy. Ma nie duże obrażenia, ale bardzo duża szansa na trafienie krytyczne jak na Goblasa. Bije razy 2, więc spoko. Może nawet 66 zadać obrażeń. Może Sokoloko rzucać, co za... O Jezu. To jest mocne. Jeszcze plus 3 zręczności w nocy. I chyba go ich w nocy zaatakowałem, no nie? Chyba jo. No dobra. W każdym razie chciałbym skorzystać z tego tobą, ale niestety nie będziesz ich sięgał. Taki ból łuczników, którzy też mają jakiś tam zasięg. Niestety. Dobra, lecisz, napierdzielasz. Dobra, lecisz, napierdzielasz.
I will prove myself.
Ty, przyjacielko, <laughs> przyjacielko, kochana, lecz.
I shall not forget this.
Fajnie. Strzelaj! Ojej!
Goblin!
Co jest? Ojej, z goblinami się męczę, ludzie. I też jego inicjatywa, nie? 40 będzie miał w następnej turze. Co za pała. No ustań tutaj, bo on chyba nie będzie miał tutaj opcji wejść, więc spoko. Strzelaj! Żabi! Idealnie 36, tyle brakowało, fajnie, dobra, lecz tego może... Ile w ogóle do levela, przyjaciele? Okej, niewiele. Ale jak uciekł, śmieć. Chodź tu. No tu. Honoturu. Oż w mordę, co za gość. Co za muł. No.
I shall not forget this.
Yeah.
The strong triumph.
Pięknie. No niestety bohater jeszcze oczywiście nie awansował. Trochę mu to...
Impossible.
Troszeczkę więcej mu brakuje doświadczenia niż reszcie. Tym elfem mi się nie chce poruszać, tak szczerze, będę się ruszał samym bohaterem. A to co? A to mój, dobra. Dobra, zajrzyjmy może tutaj.
I follow.
Co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy żywiołaka powietrza, który jest dosyć OP, więc nie będę w niego wchodził. Przynajmniej na razie.
With all haste.
Not yet. Tutaj mamy wieśniaków. Spoko. Zrobię to. Z przyjemnością w nich wejdę z trafieniem krytycznym może.
W ogóle to gdzie jest debuff, który zmniejsza ich odporność na obrażenia kłute? Przecież coś takiego u elfów to jest priorytet. Co jest? Ale kanał. Przecież elfy mają najbardziej OP łuczników w grze. Łucznicy biją obrażeniami kłutymi. Nie, i elfy nie mają debuffa, który zmniejsza odporność wrogów na kłute. No, co jest? To się dupy nie trzyma. Ja pierdzielę. No nic, no szkoda. Po prostu rzucę to. Jakoś to będzie. Jakieś tam kryty powchodzą w tych wieśków. A u nich 16, dobra, mamy ponad 20 punktów przewagi. No, może nie ponad. Może ty masz ponad, nie, też nie. Co ty dostajesz za siłę? Ty też siłę? Ja. A ty też siłę, no proszę, wszyscy dostali siłę. W sumie spoko, więcej ten życia i obrażeń. I większy też mocniejszy heal, nie? Ona też mocniej heala dzięki temu, że ma więcej siły. Trochę niepoprawnie moim zdaniem w tym sensie, że siła również jest statystyką magów i healerów. Gdyby to się nazywało po prostu moc, no nie? Coś takiego, to byłoby idealne wtedy. Oczywiście ja tutaj z tobą nie mam zamiaru walczyć, jak jesteś na tym polu, więc ja cię tutaj z przyjemnością wyciągnę, żebyś się przeszedł ze mną tutaj. No, załóżmy, że tego będę bił. Ta chyba stąd będzie sięgała swoim healem. Tak, będzie sięgała, więc zajmij to miejsce i na razie broń się, bo nie masz co leczyć.
I will prove myself.
I ty tutaj napierdzielaj. Oczywiście łucznikiem muszę teraz uciec w lewo, w dół, żeby ten przypadkiem do łucznika nie poszedł. Piękne, ja to uwielbiam, jak kryty ignorują postawę obronną. To jest takie wspaniałe.
You shall not pass.
I don't want to die.
No, kryty no co chwilę teraz wchodziły. Bo jednak ten buff jest mega. Ej, dobra, wszyscy biją konika. Spoko. Czy ty masz? Nie masz. Waituj. Zastrzel tego. Wychylaj go.
The time has come.
Ty walcz. Pięknie. I ty stąd tutaj krytem go zabijesz. O Jezu, co za gość! Ma 5% szans na chybienie. I co robi? Chybia. To teraz, żeby dla zachowania równowagi będzie kryt.
I don't want to die.
Pało jedna. Dobra.
The time has come.
Bohater pewnie zdobędzie poziom teraz, co nie? No nie, no raczej tak. Za 4 wieśniaków?
Fall where you stand.
Nie wiem w sumie. Jo.
I am grateful.
Chyba na styk, tak co? No, mniej więcej.
The strong triumph.
Mniej więcej. Tak, jo, 33 tylko nadwyżki dostał. Okej, lecimy w szybkość i nie chcę zwinności, chcę wytrzymałości. Pójdziemy sobie do dowodzenia. Co my tu mamy? A, dobra. Wiem, co to jest. To też się może przydać. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Bo każdy bohater ma jakieś inne umiejętności, no nie? A, czujność. O, a no dobra. No się no, takie tam powiedzmy, że przydatne. To to nie. To jakieś tam expy. Plus 1 do ruchu, ale za każde 25, więc tak sobie. Tutaj plus 1 do kontry za każde 20. O! Spoko. Dobre. Myślę, że do tego się dokopię. A, no oczywiście jak wezmę tutaj ten punkt dowodzenia, to będę po ten punkt szedł. Prawdopodobnie w ten sposób to zrobię. Jak już będę w tym miejscu, to dojdę do tego. I później oczywiście będę się jakoś rozrastał po te umiejętności inne, fajne, ciekawe. Dobra. Lecimy dalej. O, mamy tutaj jednego najemnika. Bardzo fajna mapa, wam powiem. Jak już jest jakiś groźniejszy przeciwnik, to jest sam, dzięki czemu można sobie pozwolić na atak. No, to weźmy sobie to. Niech i tak będzie. Tutaj mamy plus 10 do ruchu na lądzie. Na razie mi się to nie przyda, mam dużo. A niestety nie możemy mieć więcej niż maksymalną ilość. Jakiś eliksir, to jest jakiś heal. Czy ja cię pokonam, nie buffując się? Pokonam cię, tylko że ja chcę mieć na przyszłość to opracowane. Oczywiście teraz nie rzucę tego. I pytanie, czy ja chcę... O, tutaj też na wodzie będziemy pływać na tej mapce. Spoko. Bo w sumie pływanie chyba było tylko w tym pierwszym scenariuszu, jak grałem Imperium, no nie? Bo demonami nieumarłymi w ogóle nie było pływania. Ha, ha, ha. Czy ja chcę go, kurczę, atakować bez buffów? Tak średnio. Raczej sobie nie poradzę. Zależy jakie będą pola na polu bitwy. No nie. Ork. Z goblinem łucznikiem też dosyć wymagająca walka. No on mi nie da przejść tędy. No dobra.
Impossible.
Trudno.
Na most na razie nie chcę wchodzić. Podejdźmy tu. Teraz się przyda to odzyskanie ruchu. Ten mi pewnie nie pozwoli tego wziąć bez walki. Tutaj mamy... Co my tu mamy? Okej. On jest słabszy. Aha. Atak 96. 108. Dlaczego tak? Nie kumam. Nie wiem. Coś się spierdzieliło. Coś tu się ewidentnie spierdzieliło.
With all haste.
No nie no, te Urgini to sorry. Zbieracz kości z zombie. <laughs> Trudne walki wam powiem. No nie no, spróbuję tego jednego najemnika, tak szczerze. Teraz będę miał trochę many. Jak tam z hajsem stoję? Tutaj jest zbudowane. Tutaj 850. No dobra. W sumie spoko z tego co widzę, ma w końcu problemy ze złotem zamiast z kamieniami. Ale pewnie się to zmieni niedługo, patrząc na przychód. To prędzej czy później znowu będę miał z kamieniami problem. Do uniku czy kryty? Wezmę sobie te uniki, żeby nie miał praktycznie żadnej szansy na kryta we mnie. 20 uniku to powinno wystarczyć. Powinien mieć wtedy... No nie wiem, on ma 28%. Nie wiem, jak to działa, jak to się skaluje, nie wiem, czy koniecznie muszę mieć przewagę. Znaczy na pewno muszę mieć przewagę uniku nad jego krytem, tylko nie wiem jak dużą, żeby on miał minimalne szanse na kryta, czyli 5%. Okej, tu jest te pole. Z tego też mógłbym skorzystać. Być może. Teraz tak, ty bijesz 56, bohater, bohater 48, no dobra. To tobą chciałbym zająć to miejsce, ale nie zajmę go teraz. Zwejtuj. Podejdź tu.
I follow.
I broń się. Ty też się broń. Beznadziejnie. O kurwa, on tam podejdzie teraz. Ale żem spierdolił. O Jezu. Chyba że jest nadzieja. Jest nadzieja. Mu nie pozwolę po prostu się stąd ruszyć, jeżeli ja do niego teraz podejdę. I nie będę go atakował, tylko wezmę obronę. Podejdź w sumie.
Aim.
I on będzie na pewno chciał iść tam na dół. Na stówę będzie chciał iść na dół. Do bohatera. Ale ja mu na to nie pozwolę. Pięknie, na postawie obronnej go tutaj przytrzymałem. Niestety ja się teraz stąd nie ruszę. Bo on ma ten punkt osłony.
Ha. Dobra, po prostu bez tego pola go zjadę może.
The time has come.
Okej. No i on tutaj nie ma dojścia. Dobra, to niech i tak będzie. Ty możesz spokojnie go zacząć mijać, dlatego że bohater ma jeszcze punkt osłony, więc jak on będzie chciał uderzyć łucznika, to bohater mu po prostu nie pozwoli.
Fly, arrow!
Nie mam bladego oczywiście pojęcia, czy on chciał uderzyć łucznika, nie wiemy tego. Możliwe, że chciał uderzyć konika albo bohatera. Ale cóż, nieistotne. Pięknie.
Ah!
Napierdalaj, panie, napierdalaj.
I am grateful. Fall where you stand.
No. Ani razu we mnie nie krytnął przeciwnik dzięki tym unikom. Tak to prawdopodobnie by krytał.
The strong triumph.
A jego kryty byłyby bardzo bolesne. Jeszcze tu mamy heala. Tu mamy jakieś... Uuu, a właśnie, talizman założyłem? Założyłem, dobra. Syn do siły, okej. O, skrzeszenie. Tutaj mamy młyn, który daje 50 zł. Należy do Imperium. Przecież ja tutaj walczę z Imperium do cholery, więc z jakiej racji to należy do Imperium? To powinien być neutralny teren. To jest nieuczciwe. To jest nie fair. A właśnie, ja miałem się w pierwszej kolejności tam udać.
With all haste.
Pytanie, czy ja chcę się przeżerać teraz przez tego orka. Ja będę miał jeszcze tego buffa. Myślę, że mogę sobie na to pozwolić. Zbudujmy. Zbudujmy, zbudujmy, zbudujmy. To. Niech już będzie. Dobra, i lecimy na worka. I teraz tak, mamy buffa do tych uników. Dajmy jeszcze buffa do krytów. Dzięki czemu powinienem sobie poradzić z tym workiem bez większych problemów.
The trails lead me.
To może być ciekawa walka w sumie. Może być dosyć ciężka, bo ork, jeżeli jemu spadnie HP do 50%, to on sam dostaje strasznego buffa do scen, do szans na trafienie krytyczne. Więc tak, to może być bolesne. Ale sfokusuję się na razie na goblinie. Chciałbym wykorzystać to pole do walki, ale chyba sobie daruję. Masz osłonę? Masz osłonę. Bijesz obuchowymi. Dobra. Bij.
Attack! I will prove myself.
O Jezu. Ork jest jeszcze groźniejszym przeciwnikiem niż go zapamiętałem. Niż myślałem. Jejku. No dobra, no jakoś to wyklepiemy. Jakoś to się zrobi. Mam nadzieję, Jezu, on jest fokusowany. Słona... Nie, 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 nie. Tak.
Okej. Do przeżycia. Spoko. B.
The law of the woods.
Pięknie. B tu tego. Okej, jeszcze jeden strzał i polegnie. Bohater, bohater, bohater. Ulecz. Tego. Mhm. Weź teraz tą kontrę. Pięknie.
Attack!
Okej, robi się bardzo groźnie. Teraz praktycznie każdy cios prawdopodobnie będzie krytem. 70 szans na trafienie krytyczne. No to sorry. Na tym etapie rozgrywki 70 to jest potwornie dużo. O Jezu. Ale to bolesne.
Attack!
Giń już. Trzeba burstować takich śmieci, którzy dostali takiego buffa.
Retribution is inevitable.
Ile on zadał? Nie zwróciłem uwagi. 162 zadaje. Aha. No to dupa. Jeżeli krytnie, a prawdopodobnie krytnie, biorąc pod uwagę jego unik. Trzeba go wyleczyć jeszcze raz tobą i jeszcze tą, healerką.
I am grateful.
Okej.
My life is in danger.
No, poległby.
The law of the woods.
Leżeć, powiedziałem raz. Dobra.
The strong triumph.
Jest spoko. Co tutaj było?
The trails lead me.
Nie dowiem się. Nie dowiem się w tej turze. Niestety. Ha. A to jest dosyć fajna, niezbyt trudna bitewka. Giermek uczeń. Jakiego ja mam buffa na sobie? Teraz do kryta, do uniku nie mam. To damy sobie buffa do HP być może? Jak to będzie wyglądało? Czy procentowo wzrośnie, czy będę miał 258? Muszę to przetestować, bo nie pamiętam. Więc to rzucę po prostu. Wydaje mi się, że procentowo. Myślę, że nie będzie miał 258. No, ale nadal. Niech i tak będzie. No i dobra. A, on dojdzie do mojego łucznika od razu. A, dobra, ustań tu i stąd możesz strzelić? Nie możesz. Na giermku się sfokusujmy. Dobra. Wait. Okej. Oby się zdało, kurde, tu przytrzymać ich. Ten ma na cięte więcej, plus 25%. Ten też. Okej, to w sumie jest dobra walka.
I'm moving.
Myślę, że bohater weźmie tego i ten centaur weźmie tego na klatę i będzie spoko.
Don't you even try it!
Oj, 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 oj. Ten maguś tu będzie też wkurzał trochę. Ty się odsuń, żebyś nie otrzymywała niepotrzebnych obrażeń. Łucznikiem też chyba będę mógł się odsunąć. W sumie podejdź tu. Oczywiście osłona będzie, ale to nic. Ważne, że już jej nie ma. Ty możesz w sumie zrobić krok do tyłu i strzel w maga. Włóczniaka. A nie. Ja mam plan. Ja mam kurde idea.
I am wounded.
Wounded. Dobra, dobi. Okej.
Retribution is inevitable.
A, dobra, to ten mój pomysł nie wypali. Bo chciałem, żeby po prostu jak on by chciał atakować, to by była osłona, nie? Ale wyszło tak.
Rises again.
My life is in danger. You shall not pass.
Spoko. Spoko walka.
Ah! I must stand!
Giń tu, śmieciu. Pięknie.
He rises again.
Idealnie, heale.
The strong triumph.
Wszyscy full HP. Pięknie. Dobra, dobrze rozegrana walka. Tu mamy wilka. Jeden wilk. No to nie jest też najgroźniejsze. Tutaj mamy normalnie bohatera mego pokroju. O, super. Umiejętność bardzo przydatna. Który ma łowczego. Ale z przodu w pierwszej linii ma tylko jedną jednostkę. A ja jestem ciągle zbafowany. Więc myślę, że jestem trochę lepszy. Mimo że ma łowczego. On ma łowczego, ale za to ona i ona i on sama pierwsze poziomy, a moi to już mają trzecie. Więc ta leczy 97, a ona 76. Więc ja jestem troszkę lepszy.
No mercy for the enemies of the Alliance.
My aim is true.
Spoko, że twój cel jest prawdziwy. Twoja celność w sensie jest prawdziwa. Realna, prawdziwa, nie wiem, poprawna. Albo po prostu zajebista, najprościej będzie powiedzieć. Bezbłędna, o, moja celność jest bezbłędna, może tak. Dobra. Co by tu zrobić? Na tym trzeba się sfokusować.
Aim, release.
O Jezu, oni też mają heala, zapomniałem. No jo. No dobra, ten podejdzie na pewno do konika, spoko. Ja tu na wejcie tutaj wezmę go.
The enemy cannot escape.
Ja go wezmę, kurde, z przyjemnością. Ty weź na razie tu podejdź i zwejtuj. W dupę sobie wsadź te kolce.
Okej. Cofnij się troszkę i lecz. Pięknie. Pięknie.
I will prove myself.
Dobra, i ty po prostu będziesz burstowany teraz, bohaterze. Który w dodatku masz... Nie masz? Okej. No dobra. No dzięki temu, że tą white'owałem, to teraz dobijamy.
The law of the woods.
The enemy cannot escape.
A ty możesz zrobić jeszcze jeden krok do przodu. Ty możesz... Nie wiem, co ty możesz. Nie wiem, co ty chcesz. Możesz podejść. Czemu nie? Strzelaj. Z bliska. Okej, to ci nic nie da, śmieciu. Giń tu! Giń!
The enemy is strong.
A widzisz, enemy strong, you're not.
I will prove myself. I'm moving.
Dobra, teraz tak. Ciebie dobijamy. Przyjacielu. Ciebie healamy. Ty będziesz leczyła, nie leczyła, bo tutaj wszyscy full HP mają.
Fly, arrow!
Pięknie rozegrane. Napierdzielaj. Pięknie. No i dobra, quick fight na tym healu.
The strong triumph.
Fajnie, fajnie. Dobrze idzie. Dobry odcinek. Dajcie lajka. <laughs> Okej, mamy runę, która zwiększa nam szansę na kryta 20. Super. No i mamy waleczność. Proszę bardzo. Zmieniła się coś twoja zbroja? Nie, wygląda na to, że przedmioty te najsłabsze, które dają tylko plus 1 do statystyki, nie sprawiają, że się nasz pancerz zmienia. Niestety. Mogę z tego już teraz skorzystać? Byłoby w sumie słodko. Ale bohater niedługo będzie miał poziom, prawda? Dokładnie. Czyli ja najpierw wbiję ten level, wezmę nową jednostkę, tego łucznika tamtego od tego, czyli skoro go będę chciał wziąć, to ty już tam możesz lecieć pomału. A w sumie nie pomału, tylko po prostu już tam bądź. Okej, i teraz tak.
Eternal,
Tego trzeba się pozbyć. Egzekutora z jednym leśnym duszkiem. Ja jestem ciągle zbafowany, ale tylko na HP. Powinno wystarczyć. Ja damy sobie radę.
it shall be done.
Niech ta mana się zbiera trochę. Bo jednak jestem arcymagiem, więc prędzej czy później przyda mi się tej many dużo, żeby móc te dwa zaklęcia rzucać. Ten ma odporność na kłutę minus 25%, więc przepraszam cię, przyjacielu, ale będziesz otrzymywał niezłe obrażenia od tego i od tego. Też bije kłutymi. Niestety ustałeś w takim niefajnym miejscu, ci powiem.
Chciałem, żebyś tutaj bliżej był.
Strike!
Ale dobra, damy radę. Możesz tu ustać.
Setting out.
To nic, że on będzie mógł to wykorzystać, dlatego że ja to zajmę. Ha, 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 taki jestem cwaniak. Teraz boję się, że ona na to nie... Ona na to nie weszła. Może się bała tej osłony po prostu z jego strony. Prawdopodobnie tak.
Fly, arrow!
Okej, on ma też fajną umiejętność, która zmniejsza odporność na magię o 25%, czyli na te wszystkie 4 bez umysłu i śmierci, jak widzę. Okej. Dobra, bij.
Power of justice!
Fuck you.
Attack!
Bij tu.
Continue serving.
Napierdzielać go tu po dupie. Tu zajmę w razie czego to miejsce, żeby przypadkiem jej nie przyszło to do głowy.
Take this!
Okej, to już nie było potrzebne.
I am grateful.
Dobra. I level up.
I am grateful.
The strong triumph!
Fajnie. Okej, wygląda na to, że mam jeszcze zwiadowcę, więc mimo wszystko tamten będzie miał trochę tych expów. Okej. No niech tak będzie. Dowodzenie. I tutaj wytrzymałość. Lecimy jak najszybciej do kolejnego, żeby maga mieć tę Urgini, którą sobie wezmę na końcu. Zmiana dnia. Ty, przyjacielu, podeślij. O Jezu, nie, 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 nie bij się, nie bij się. Możesz ją wyminąć, prawda? Możesz. Powiedz, że możesz. Musisz móc. Możesz. Dobrze. I teraz tak. Samego siebie nie możesz przekazać. A, szkoda. Dobra. Niech i tak będzie. W ten sposób. Jo, jest dobrze. I teraz bohaterem wbijamy tu.
Where are our enemies?
Wszyscy się przemienili. Pięknie. Bohater na czwarty poziom wszedł. I lecimy do kolejnego dowodzenia. A chuj, wezmę to, mimo że to mi nic nie będzie dawało przez bardzo długi jeszcze czas. Ale powoli, pomalutku. Mamy już dobrą armię, mamy przede wszystkim kolejną jednostkę, mamy dwóch łuczników, którzy już nie są tacy słabi. No ten ma, tutaj widzę, że ten level więcej, ale to nic. Spoko. Nadgoni. Mamy lepszą chwilkę, mamy już egzekutora, który niestety te odporności ma kiepskie, bo ta poprzednia forma miała tutaj plus 25% na cięte. Chyba tylko na cięte, ale nie jestem pewien. Nieważne, w każdym razie miała jakiegoś tam buffa tutaj, a ten ma tutaj debuffa. Więc ta forma jest trochę zawodna.
To mi się w ogóle nie przyda póki co, bo nie mam żadnego maga. A mogę sobie dołożę później, na końcu. Ale pomału to zaczyna wyglądać. Więc chciałbym zakończyć w tym momencie ten odcinek. Drugi, bo prawdopodobnie też trwa już trochę czasu. No i co? Bardzo serdecznie dziękuję. No i pozdrawiam, miłego dnia życzę. Na razie, ja byłem SkowronV. No i cześć.